Piotr Sterkowski z Fundacja Kisiela, kłaniam się. Czemu tutaj jesteśmy? Jesteśmy na konwencji Konfederacji. Co tutaj się wy- ma wydarzyć? Czy wiemy, w jaki sposób ma wyglądać plan tego wydarzenia?
Wie pan co? Ciężko w tej chwili w ogóle cokolwiek w tym temacie powiedzieć. Tak, wiemy wszyscy, że dzieją się dziwne rzeczy.
Mhm.
Wiemy o tym również, że są pewne podziały. Pewne osoby usunęły pewnych prezesów z organizacji i w tej chwili druga część tego wszystkiego próbuje przekierować wszystko na swoją stronę, przejąć władzę, ale zapominam o jednej ważnej rzeczy. Gdzie są Polacy? Gdzie liczą się Polacy? Ma być jedność, ma być poszanowanie. Mamy iść razem bez względu na pewne różnice, bo nie ma ludzi takich samych. I musimy zwalczać przeciwników naszego całego narodu. Patrzymy na wschód, co się dzieje. Patrzymy na własny kraj, co nam zostaje. Niedługo zostaną nam znaczki pocztowe z Polski. I mam nadzieję, że tutaj właśnie podczas tej konwencji coś się wyjaśni i dojdziemy do pewnego konsensusu i się okaże, że jednak żyjemy w tym samym kraju. Tyle mogę powiedzieć.
Czy, czy jako Konfederacja Korony Polskiej, bo widzę znaczek, czy spodziewacie się, że pojawi się Grzegorz Braun, który w jakiś sposób będzie tu próbował zabrać głos?
Hmm, powiem tak, jakby się pojawił, żeby to nawet miało mieć miejsce na spadochronie z gaśnicą. Byłby serdecznie tutaj przywitany, bo jest potrzebny. To jest człowiek, który nie boi się ognia i potrafi wszystko wszystkim zwalczać.
Czyli macie oczekiwanie w ramach Korony, że wróci tutaj do Konfederacji Grzegorz Braun?
Daj Boże.
Okay.
Daj Boże i innej opcji nie widać.
Mhm, okay.
Z mojej, z mojej perspektywy mogę tylko tyle powiedzieć, on jako osoba stojąca pośrodku, on wszystko trzymał po prostu krótko i bez niego mam wrażenie, że wszystko zaczyna się walić.
A czy spodziewacie się, że Sławomir Mentzen pojawi się na kongresie?
Mm, nie mam zielonego pojęcia, nie chcę, nie chcę wróżyć z fusów, że tak powiem. Zobaczymy, co będzie, będzie co będzie.
Bardzo dziękuję. Czekamy, jakie będą efekty po kongresie.